Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku będziemy tę brudną wodę za moich pleców oczyszczać, uzdatniać tym oto filtrem z czasów PRL-u. Zapraszam. Dobrze, jak byśmy to zrobili? Może tak kilka słów najpierw o samym tym filtrze. Kupiłem sobie na znanym portalu aukcyjnym na A filtr do oczyszczania wody pitnej. Poprawia walory smakowe, zapachowe i zabarwienie wody pitnej. Wyprodukowany przez Hajnowskie Przedsiębiorstwo Suchej Destylacji Drewna przy ulicy Feliksa Dzierżyńskiego 2 w Hajnówce. Filtr do oczyszczania wody pitnej według normy z 1983 roku. Zezwolenie Państwowego Zakładu Higieny dopuszczające do kontaktu ze środkami spożywczymi. I to jest taki, zresztą ja to wyciągnę, to Wam pokażę. No jest takie coś, taki plastikowy pojemnik w śmiesznym kształcie, który się zawieszało. Ja sobie go tutaj potem przywieszę na tym oto patyku. I druga część tego opakowania to jest taka torebka z granulkami węgla aktywnego. Bo to jest filtr węglowy. Jego zadaniem jest pochłonięcie różnego rodzaju zanieczyszczeń. Napisane jest, że poprawia walory smakowe, zapachowe i zabarwienie wody pitnej. Czyli smak i zapach to są parametry wiążące się między innymi z zanieczyszczeniami chemicznymi. Natomiast zabarwienie to częściowo zanieczyszczenia chemiczne, częściowo zanieczyszczenia mechaniczne. I tu jest napisane coś takiego. Filtr do wody pitnej jest urządzeniem pozwalającym oczyszczać wodę z zanieczyszczeń chemicznych, głównie chloru, fenoli, związków aminowych, czerpaną z instalacji wodociągowej poprzez baterię zlewozmywakową. Umożliwia on indywidualne uzdatnianie wody do celów bezpośrednio spożywczych, poprawiając wybitnie jej własności organoleptyczne, jej smak, zapach, barwę, a równocześnie walory zdrowotne. Teraz co jest ważne. Tu jest instrukcja, sposób filtrowania. Uzysk wody wynosi około pół litra na minutę. Nowy skład filtrujący skutecznie oczyszcza około 9000 litrów wody. Aha, stosując nowy wkład filtrujący należy wodę doprowadzić do klarowności poprzez kilkakrotne jego przepłukiwanie. No to potem zobaczymy, jak to będzie działało. Jeszcze tylko jedna rzecz. Ja tutaj może zmienię kadr, żebyśmy to lepiej wszyscy lepiej widzieli. Widzimy? Znaczy mnie nie widzicie, ale widzicie, co robię. Dobra, więc tak, odkręcamy sobie górną część tego filtra, tak? Tutaj są jakieś sitka, dwa sitka, które powinny być jedno tak, drugie tak, w sensie nad sobą, tak? Żeby to wolniej przepływało. Co tu mamy dalej? A proszę bardzo, informacje dodatkowe na takiej małej karteluszce. Załączoną wkładkę z fizeliny należy włożyć pod górną zakrętkę. Zabezpiecza ona przed przedostaniem się pyłu węglowego na zewnątrz. Pod górną zakrętkę, czyli pod wierzch. Dobrze, to jest ta zakładka z fizeliny, rozumiem. Wkładka z fizeliny. I tu jest jeszcze jedna informacja. <laughs> Zobaczcie, zabawne jest to, że tak <laughs> uzupełnienie do uzupełnienia do instrukcji. Wodę spożywać po przygotowaniu. Czyli nawet ten filtr nie wystarcza do tego, żebyśmy tę wodę mogli uznać za gotową do spożycia. Trzeba ją jeszcze przygotować. Dobra, odłóżmy to na moment, patrzmy w instrukcję.
Tu jest schemat. Napełnienie pojemnika węglem aktywnym. Po odkręceniu górnej zakrętki pojemnika i wyjęciu dwóch przegródek pojemnik napełniamy węglem aktywnym znajdującym się w woreczku. Drugi woreczek zawiera węgiel zapasowy. No doskonale. Rozdzielając go podczas wysypywania przegrodami zgodnie z rysunkiem pierwszym. Dobrze. Przegrody mają podobno jakieś oznaczenia. Nie wiem, co tutaj jest, gdzie to są jakieś oznaczenia, ale to już jest tak stare, powyginane, że ja nie wiem, o co tu chodzi. Czyli tak, tu jest jeden woreczek. Czyli mamy tutaj węgla na 18 tysięcy litrów. Dobrze. Wkładka z fizeliny idzie na górę, na dół idzie ten węgiel, rozumiem. Aha, to jest jeszcze takie coś, co się zakładało na rurkę, na kran od góry. I to można było potem przesunąć, tak? Czyli tutaj, aha, tu jest takie specjalne nacięcie, to jest w ogóle tandeta straszna. Ale właśnie można było to zrobić tak i potem sobie przesunąć to, bo to się nakładało na instalację wodociągową. To nie służyło do filtrowania wody z rzeki, tylko do poprawy jakości walorów smakowych wody z kranu, która już z definicji powinna być bezpieczna do picia. Badziew straszny. No ale wiecie, PRL rządził się swoimi prawami. Dobra, czyli tak, zaczynamy od wsypywania tego węgla. Ten woreczek jest już chyba rozdarty. I troszkę tutaj tego węgla się luzem w tym większym worku zebrał. A tak, jest rozdarty, dobrze. Znaczy nie dobrze, ale trudno. Ważne, że zauważyłem to, że jest rozdarty. Są takie małe granulki. Wsypujemy zatem. Wiecie co, jeszcze zrobię zbliżenie, żebyście to lepiej widzieli. Dobra, teraz tak, jakoś to delikatnie trzeba... Zacznę może od tego, co jest w tym woreczku. Czyli z tym, co nam się, od tego, co nam się tutaj wysypało. Zabawne, nie wysypuje się z góry, czyli dobrze. Teraz wsypujemy z drugiego woreczka. Od razu się zbiera jakiś pył. Dobra, teraz muszę dać tutaj tą przegródkę. A, i widać, że tak, tu jest większy bąbelek, a tu jest mniejszy bąbelek, czyli ta przegródka, większy bąbelek po tej stronie, gdzie jest większy. No, brawo Krzyś, brawo Krzyś, właśnie o to chodziło. Teraz tego nie wygrzebię ręką. Prawie się to nam udało zrobić. Dobra, można powiedzieć, że się udało. Tylko jeszcze niech to tam przekliknie się przez ten drugi bąbelek. Przekliknęło. Sypiemy zatem dalej. Chowamy nożyk i sypiemy zatem dalej.
O! Za dużo, ale jak się utrzącha, to się może to ułoży bardziej dobrze. Dobra, weszło. Weszło, mniej więcej. Tandeta. Straszna to jest tandeta. No ale dobra. To zostało opracowane dobre 30 lat temu. Nie możemy od tego wymagać nie wiadomo czego, tak? I zobaczcie, troszkę węgla nam tutaj zostało. To się dobrze składa. Teraz tak, fizelinowa podkładka, żeby to nam nie wylatywało. I od góry idzie zakrętka, jest gwint, jest gwint. Proszę bardzo. Zakrętka. Filtr gotowy, jak ta lala. Dobrze, to pakujemy te fanty. Mamy garnek na czystą wodę, wiaderko na brudną. Najpierw trzeba ten filtr przepłukać, żeby ta woda była przelatująca przez niego była klarowna. Co jest bardzo istotne, bo generalnie ja taki filtr doskonale znam, bo kiedy byłem dzieckiem, wyjeżdżaliśmy z moimi rodzicami na działkę, to właśnie za pomocą takiego filtra oczyszczaliśmy wodę ze studni, która była bardzo zażelaziona. Potem ona oczywiście była gotowana, ale no inaczej byśmy tego po prostu chyba nie byli w stanie wypić. Co to tam leci mnie na niebie moim samolot? Kluczowe jest to, żeby nie przelewać tej wody przez tę krawędź. Bo tutaj możemy wlać niewielką ilość wody, tutaj niewielką ilość wody i kluczowe, żeby nie przelewać tego, bo wiecie, jak się ta woda wycieknie stąd, to ścieknie nam na dół, będziemy mieli czystą wodę, strumień wychodzący stąd i brudną wodę wylewającą się z góry. No. I to jest kurde kluczowe, nie mieszać wody czystej z wodą brudną. Przy używaniu każdego dowolnego filtra, jakiego byście nie używali, jest to kluczowe. Dobrze, żeby tylko się nie wpierdzielić w tę brudną zasyfię. Ale nie, nawet nie jest taka, ja wam pokażę tę wodę, bo ona nawet nie jest taka bardzo brudna. Gdzie mam tutaj kamerę drugą? Zobaczcie, ta woda nawet nie jest jakoś tak strasznie przerażająco brudna. Tu wszystko pościnały bobry. Ten zalew zrobiły sobie bobry. Tam jest tama. Dobrze. Staramy się nabierać wodę z góry, żeby nie brać jakiegoś szlamu z dna i delikatnie, żeby nie wzburzać tej wody i nie robić tam syfu niepotrzebnego. I teraz delikatnie musimy to wlewać do naszego filtra. Tylko wyleję troszkę, bo za dużo wziąłem. Będzie mi łatwiej teraz wlewać. O, no i oczywiście zrobiłem. Troszkę się tam wychlapało. To trzeba byłoby czymś mniejszym wlewać, bo za dużo tego jest. Nie wiem, czy wy to widzicie. Pokażmy to więc tu. Widzicie, jaki kolor ma ta woda? Woda ma kolor czarny, ponieważ pył z tego węgla, woda zbiera pył z tego węgla, po prostu. Troszkę to przekręcę, bo nie jest równo.
O, już nabieram wprawy. Czy ta woda już jest przejrzysta? Jeszcze nie całkiem. Oczywiście potem przepłuczemy ten garnek czystą wodą z filtra. Śmieszne jest to, że robią się tutaj takie dwa strumyczki. No i mniej więcej tak za czasów, kiedy ja byłem dzieckiem, wyglądało filtrowanie wody, że siedziało się gdzieś z kubeczkiem, bośmy to wlewali filiżanką czy tam kubkiem do tego filtra i się tak siedziało z całym wiadrem wody i się filtrowało kilka takich plastikowych pojemników, żeby była czysta woda do gotowania herbaty. Trwało to strasznie długo, ale dla dziecka kilkuletniego była to jednak ogromna frajda, no co by nie mówić. No, czy już nam się to przefiltrowało? O, już jest czysta woda. Dobrze, to opłuczmy cały ten. Środkiem filtrującym w tym filtrze jest węgiel, w związku z czym nie ma się tu co tu specjalnie przejmować. To jest tylko czysty, żywy węgiel drzewny. Ale kazali przefiltrować, to przefiltrujmy. Jeszcze jest trochę czarna woda? Troszeczkę. A to nie jest filtr, który usuwa zanieczyszczenia mechaniczne. On częściowo je zatrzyma w tym zakresie, że gdzieś tam one sobie osiądą, zostaną zaadsorbowane na powierzchni porów w tych cząstkach, kawałkach węgla, granulkach węgla aktywnego. Natomiast z całą pewnością on nie usunie wszystkich zanieczyszczeń mechanicznych. To nie jest filtr z półprzepuszczalną membraną, taką jak filtr na przykład LifeStraw, więc no on nie usunie zanieczyszczeń, tak najmniejszych zanieczyszczeń mechanicznych, a więc i biologicznych. Dobra, już prawie. I znowu staramy się nie wzburzyć tej wody, zanurzając wiaderko. Na szczęście jest taki fragment, gdzie jest dosyć głęboko, więc mogę spokojnie, jakoś nie bardzo daleko sięgając, nabrać wodę, tak żeby nie wzburzać dna. No, znowu wziąłem za dużo. No i już teraz nasyfiłem w wodzie, no ale trudno. Ściekało z tego wiaderka, którym nalewałem, ale na szczęście nie ściekało nam do garka. No już można uznać, że ta woda jest czysta, tak? Jakbym tak spróbował w drugą stronę, czyli tak nalewać, to co będzie lepiej? O, troszkę wkapnęło.
Znowu trochę chlapnęło, ja się tym specjalnie nie przejmuję, dlatego że ten filtr usuwa zanieczyszczenia chemiczne. Ja i tak muszę później tę wodę uzdatnić, żeby zlikwidować zanieczyszczenia biologiczne, więc to, że tam trochę tego tam syfu, nie wiem, nawozów sztucznych czy metali ciężkich, które są w tej wodzie na pewno, że tam dwie krople tej brudnej wody wpłynęły, to mnie nie boli bardzo. Gdybym natomiast miał dwie krople szamba wymieszane w tej wodzie i pił ją prosto z tego garka, to byłbym bardzo niemądry. Nie no, kurde, jak tej wody jest więcej, to ja jednak nie jestem zadowolony z tego, jak ona wygląda. Zobaczcie sami. Jest taka lekko szarawa. Nie wiem, czy wy to już teraz widzicie? Nie, jeszcze nie? Teraz widzicie? Jest lekko szarawa. Out. Brudna woda. No trudno, trudno. Trzeba wziąć jeszcze więcej. Było napisane przepłukać, no to przepłukujemy. Ale byłoby fajnie, żebym teraz nie wpadł do tej wody. Już wziąłem trochę jakichś syfków. No nie podoba mi się to do końca. Starajmy się nabrać wody, której nie będzie takiego syfu. No, ta już jest troszkę czystsza, nie wiem, jak to się udało. Ta warstwa fizeliny, która tutaj jest na górze, ona powinna nam zabezpieczyć właśnie przed wlatywaniem jakichś tam syfów, ale nie mam takiej pewności, więc można byłoby to na przykład filtrem do kawy dodatkowo jeszcze wstępnie przeczyścić, czy choćby nawet grubą skarpetką albo zwiniętą kilka razy bandamką, buffem, czy jak się to nazywa? No arafatką, chustą, w sensie, że pieluchą, czymkolwiek, tak żeby zatrzymać te zanieczyszczenia mechaniczne. Gdybyśmy mieli jakieś pieniądze takie, wiecie, na zbyciu, fajnie byłoby zrobić badania tej wody, na przykład do sanepidu zawieźć próbkę tej brudnej wody i próbkę wody oczyszczonej tym filtrem, tym takim filtrem domowej roboty, który kiedyś robiliśmy. Znajdziecie go po kliknięciu w tę kartę. Bardzo fajny filtr o podobnej zasadzie działania do tego, tylko troszkę uproszczony, żeby zobaczyć właśnie, ile wart jest filtr komercyjny, taki, ile wart jest filtr domowej roboty i na przykład ile wart jest filtr, nie wiem, LifeStraw, czy kilka innych nowoczesnych filtrów dostępnych dziś na rynku, bo to mogłoby być ciekawe porównanie. I nawet chcieliśmy takie coś zrobić, po czym policzyliśmy, popatrzyliśmy, ile kosztuje badanie wody. Badanie wody kosztuje takie bardzo przekrojowe w granicach 1000 złotych, lekko licząc, a potrzebowalibyśmy kilka tysięcy, bo trzeba przetestować raz brudną, a raz czystą, uzdatnioną tym domowej roboty, LifeStrawem, może na przykład uzdatnioną chemikaliami jakimiś. No i to się robi grube kilka tysięcy złotych, bo tu nie chodzi o to, żeby, wiecie, przetestować kilka takich najważniejszych, najpopularniejszych zanieczyszczeń, tylko żeby właśnie zrobić testy przekrojowe na nawozy sztuczne, na wszystkie rzeczy, które są nie tylko w wodzie z kranu, czy w wodzie ze studni, tylko takiej właśnie wodzie płynącej przez mazowieckie niziny, między polami i tak dalej. No i co, po co mi się tu wywracasz, wiaderko, co? <laughs> No i dobra, tyle mi tej wody na razie wystarczy.
Ponieważ, jak mówi instrukcja, niestety nie wystarczy przefiltrować tym oto filtrem tej wody, żeby móc z niej skorzystać, no to trzeba ją jeszcze zagotować, więc zrobimy to. Nie tak dawno nagrywałem film o tej kuchence, już nie bardzo pamiętam, jak się odpala, no. Dobrze. Butelkę położyć napisem on do góry, zapalarka. A w ogóle nic nie widzicie, muszę tutaj zmienić kadr. Dobra, słychać, że pali się. Teraz pozostaje nam czekać. Ale przez ten czas mogę troszkę do Was pogadać. Mamy świadomość tego, że zagadnienie dotyczące zamiany tej paskudnej, brudnej wody z tyłu do wody zdatnej do picia na kanale nie był poruszony dobrze. Że brakuje takiego przekrojowego opracowania, jakie są zanieczyszczenia w wodzie, jak się je usuwa, jak to jest zrobić najlepiej, jaki filtr i dlaczego warto jest kupić. Zbieramy się do tego od dawna, ale to nie jest zagadnienie proste i nie można tutaj pójść na skróty. Dlatego to jeszcze musi potrwać. I w tym miejscu chcielibyśmy Was gorąco poprosić o to, żebyście zasubskrybowali nasz kanał. YouTube nam pokazuje statystyki, że ogromna część z Was, którzy oglądają nasze filmy, to są osoby, które nie subskrybują naszego kanału. I do takich osób jest nam później trudniej dotrzeć z nowymi treściami, dlatego Was zawsze staramy się do tego zachęcić na końcu filmu. Że jak już ktoś obejrzał ten materiał do końca, to być może będzie skłonny zasubskrybować kanał, żeby zobaczyć kolejne podobne filmy. Co jest ważne dla YouTube'a, liczba subskrybentów jest też pewnego rodzaju wyznacznikiem wartości kanału. Dotyczy to także pozyskiwania partnerów do nagrania materiałów, z którymi merytorycznie sami sobie nie możemy poradzić. Ktoś widzi 50 tysięcy subskrybentów na kanale, to myśli sobie, o, to jest ciekawszy kanał niż ktoś, kto ma 30 czy 10 tysięcy subskrybentów. Ciekawszy, popularniejszy, a więc bardziej atrakcyjny dla partnerów takich, no, którzy chcą się pokazać w naszych filmach. Kiedy ktoś nowy trafi na nasz kanał i zobaczy, że ma on wielu subskrybentów, no to będzie wiedział, że te treści są dla wielu z Was użyteczne, więc gorąca prośba. Tu jest taki czerwony przycisk z napisem subskrybuj. Gorąca prośba o jego naciśnięcie. Zasubskrybowanie naszego kanału, żebyśmy mogli Wam pokazać te wszystkie kolejne filmy. W szczególności te o uzdatnianiu wody do picia. Bo uzdatnianie to nie jest tylko filtrowanie, nie są tylko tabletki, to jest bardzo, bardzo obszerne zagadnienie. Na razie tylko intensywnie paruje, ale chyba już niedługo. Jakbym miał osłonę przeciwwietrzną, pewnie byłoby szybciej, ale wiecie, co ja o tych osłonach myślę. W ogóle to ja tę kuchenkę już pokazywałem w jednym filmie na kanale. Jeśli chcecie ją zobaczyć bliżej, to tu będzie odnośnik. I oczywiście w opisie pod filmem tradycyjnie, tak jak zawsze też. Wiecie doskonale, że świetną metodą dezynfekcji wody, czyli neutralizacji zanieczyszczeń biologicznych, jest właśnie jej gotowanie. Dlatego na instrukcji tego filtra było napisane, żeby wodę przed spożyciem właśnie ugotować. Jest to oczywiście pewne uproszczenie, ponieważ te bakterie i wirusy giną w niższych temperaturach niż 100 stopni, ale najbezpieczniej, najpewniej jest właśnie zagotować wodę. Mamy to. Przekręcamy butelkę.
I wrzucamy torebkę. Nie mam tego wprawdzie czym zamieszać, a nie, mogę zamieszać nożem. Mam nadzieję, że od mieszania nożem się mi to nie porozdziera. Moi drodzy, czy warto zatem kupować taki filtr z czasów PRL-u po to, żeby później tę wodę uzdatniać do picia? Nie, nie warto. Warto jest założyć drugie tyle albo dwa razy tyle i kupić porządny, nowoczesny filtr do wody. A nie to. Ale jeśli już macie w domu taki filtr, to kupcie sobie do niego węgiel aktywny, żeby w razie potrzeby był on, ten filtr z tym nowym węglem aktywnym, kolejną warstwą waszego zabezpieczenia na brak wody. I tyle. Na koniec tradycyjnie chciałbym Was gorąco zachęcić do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, w szczególności tej playlisty, na której są inne materiały o zabezpieczeniach na brak wody. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!